Kryzys finansowy mocno dotknął firmy leasingowe. Według Polskiego Związku Leasingu wartość nowych umów leasingowych zawartych w dwa tysiące dziewiątym roku spadła o ponad trzydzieści procent. Tym niemniej nadal mamy do czynienia z ogromnym rynkiem, wartym prawie dwadzieścia pięć miliardów złotych rocznie. Polacy pokochali leasing samochodów, maszyn budowlanych i komputerów. Firmy leasingowe przewidują zdecydowane odbicie i wierzą, że dwa tysiące dziesiąty rok będzie rekordowy dla branży. Niestety ponad połowa ankietowanych prezesów spółek leasingowych obawia się wzrostu liczby przypadków nieterminowych spłat rat. Według specjalistów złe długi to cena za tani i wygodny kapitał, jaki firmy leasingowe oferują przedsiębiorcom.
Najczęściej z leasingu korzystają podmioty prowadzące działalność gospodarczą, czyli przedsiębiorcy. Jest to bardzo wygodna forma nabywania środków trwałych, na przykład aut. Poza tym przepisy podatkowe obowiązujące obecnie w Polsce pozwalają odliczać różnego rodzaju koszty związane z leasingiem, na przykład samochodu, od kosztów prowadzenia działalności gospodarczej, od podstawy opodatkowania, mówiąc wprost. Z punktu widzenia przedsiębiorstwa, przedsiębiorcy, leasing jest tańszą formą i można powiedzieć wygodniejszą, dlatego że wymaga mniejszych formalności niż zaciągnięcie kredytu. Także teza, iż leasing jest tanią formą i wygodną dla przedsiębiorcy, jest jak najbardziej moim zdaniem trafna.
Do tej pory leasing dostępny był jedynie dla osób prowadzących działalność gospodarczą. Według najnowszych informacji w Ministerstwie Gospodarki dobiegają końca prace nad reformą ustaw podatkowych oraz ustawy o kredycie konsumenckim, która umożliwi korzystanie z leasingu również osobom fizycznym. Kowalski będzie mógł więc tanio i bez zbędnych formalności sfinansować leasingiem dowolny środek trwały. W chwili obecnej możliwość stosowania leasingu konsumenckiego jest obarczona zbyt wielkim ryzykiem ze względu na sprzeczność obowiązującego prawa. Jeżeli prawo się zmieni, specjaliści mówią o potencjalnym lawinowym wzroście rynku.
Tak, otóż przede wszystkim trzeba zauważyć, że zgodnie z obecnie obowiązującym prawem zawieranie umowy leasingu z osobą fizyczną nieprowadzącą działalności gospodarczej jakkolwiek jest możliwe, ponieważ dopuszcza to kodeks cywilny, to jednak jest pewnego, można powiedzieć, że jest ryzykowne, dlatego że nie ma przepisów, które regulowałyby dokładnie tego rodzaju umowy, prawda? Jeżeli umowa leasingu jest podpisywana z przedsiębiorcą, są odpowiednie przepisy podatkowe, jest do tego praktyka bardzo rozpowszechniona. Takich przepisów niestety nie ma w przypadku umowy leasingu zawieranej z osobą nieprowadzącą działalności gospodarczej. Dlatego też zmiany w prawie podatkowym oraz zmiany w ustawie o kredycie konsumenckim wprowadzające jakby regulację umowy leasingu z punktu widzenia zawieranej z osobą nieprowadzącą działalności gospodarczej z pewnością przyczynią się do upowszechnienia w Polsce tego rodzaju instrumentu finansowego.
Eksperci przewidują równolegle, że większe upowszechnienie rynku leasingu spowoduje problemy dla firm leasingowych, które będą musiały poradzić sobie z rosnącą niewypłacalnością swoich klientów. Według sondażu miesięcznika Leasing Life aż siedemdziesiąt siedem procent respondentów powiedziało, że spodziewa się wzrostu problemów złych długów. Są jednak sposoby, żeby bezkolizyjnie pozbyć się problemu. Według naszych rozmówców w sytuacji kryzysowej warto zwrócić uwagę na niedocenianą instytucję cesji. Przejęcie przedmiotu leasingu w trakcie trwania umowy uwolni Kowalskiego od niechcianych rat. Firmie leasingowej pozwoli zaoszczędzić koszty administrowania przejętym sprzętem.
Oczywiście może być sytuacja, w której realizując czy wykonując zobowiązania wynikające z umo- zawarcia umowy leasingu będziemy mieli problem ze spłatą poszczególnych rat leasingowych. Wtedy należałoby zastanowić się nad porozumieniem z finansującym, z leasingodawcą co do tego, ażeby nasze ciężary, ale również i rzecz, która jest leasingowana, została przejęta przez osobę trzecią, czyli nie doszło niejako do cesji praw i obowiązków wynikających z zawartej umowy.
Cesja umowy leasingu, cesja praw i obowiązków wynikających z umowy leasingu jest jednym z najwygodniejszych sposobów wyjścia z umowy leasingu. Poprzez cesję dotychczas korzystający, czyli leasingobior-, czyli leasingobiorca przenosi swoje prawa i obowiązki na inną osobę, która staje się jednocześnie nowym korzystającym. Poza tym istnieje możliwość rozwiązania umowy leasingu oraz wypowiedzenia, natomiast to są już sytuacje, można powiedzieć, skrajne, kiedy leasingobiorca naruszy prawa i obowiązki wynikające, przepraszam bardzo, prawa wynikające z umowy leasingu i wówczas leasingodawca wypowiada tą umowę.